Zaczytaj się z Radiem Poznań, Joanna Divina.
Jacek Butlewski.
Witamy Państwa, piękna pogoda, więc wyszliśmy znowu do naszego wspaniałego parku tuż obok Berwińskiego pięć. Dzisiaj w naszym programie będzie gość specjalny w drugiej części, Justyna Żarczyńska.
Mhm.
Będzie też wielka sława pisarska. Nie powiem.
Na razie nie, nie odkrywam okładek, ani nie zdradzamy tytułu, bo to ma być dla Państwa niespodzianka.
Oj, będzie to niespodzianka. To była wielka niespodzianka dla, dla mnie osobiście. Bardzo lubię tego pisarza, ale najpierw...
No to najpierw od tej niespodzianki.
Mhm.
Mhm. Jeszcze nie zdradzamy. Czy ktoś z Państwa pamięta film z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w reżyserii Sydneya Pollacka?
Tak, pamiętamy.
Tom Cruise grał główną rolę. Sprawa dotyczyła bardzo młodego, ambitnego prawnika o imieniu Mitch, który dostał zatrudnienie w niewielkiej firmie, no, kancelarii prawniczej. Później się okazuje, że ta kancelaria ma poważne powiązania z potężną mafią. No i teraz Mitch ma dylemat. Jeżeli zostanie w tej firmie, to niechybnie zginie. Jeżeli pójdzie na, na układ z F B I, również zginie. Co robi? Realizuje swój własny plan, zwija pieniądze mafii i ucieka z kraju. I pewnie Państwo się zastanawiają, dlaczego w programie o książkach ja opowiadam o filmie, ale tak się składa, że ten film powstał na podstawie fantastycznej, fenomenalnej książki Johna Grishama pod tytułem Firma.
To jest to nazwisko, wprawdzie nie ta opowieść, ale inna.
Tak, bo mija piętnaście lat i proszę, nowość, absolutna nowość z wydawnictwa Albatros, ciąg dalszy historii związanej z głównym bohaterem pierwszej powieści Grishama, która tak naprawdę zachwyciła czytelników na całym świecie. Myślę, że i też ta kolejna część Państwa zachwyci. Mitch razem z żoną mieszka na Manhattanie, jest współwłaścicielem jednej z najpotężniejszych firm prawniczych na całym świecie. Dostaje telefon od swojego przyjaciela, ma zadanie do wykonania, jedzie do Libii, tam ma się spotkać z córką tego przyjaciela, zostaje ona porwana, Mitch ma trudne zadanie do wykonania. Więcej nie będę mówić, proszę Państwa, rozpędziłam się troszeczkę. Wymiana John Grisham. Na okładce jest napisane ulubiony pisarz Ameryki, ale myślę, że my również możemy powiedzieć, że uwielbiamy tutaj w Polsce Grishama.
Jedna z największych pisarskich sław współczesnego świata. Nazwisko Ikoniczne, działające, może jedno z pięciu, działające na wyobraźnię także filmowców, którzy sięgają po jego historię i są to kasowe przeboje. To wielki hit na sam początek. Mamy też nowy rok szkolny za pasem. Widzę, że masz coś o...
Proszę Cię, właśnie chciałam powiedzieć, że dzisiaj jest ostatnie wydanie wakacyjnego cyklu Zaczytaj się z Radiem Poznań i nie chcielibyśmy tak od razu proponować książki do szkoły, ale tak z taką niewielką nieśmiałością jednak będę musiała podkreślić, że ta książka w szkole na pewno się przyda.
No właśnie, właśnie. Biologia.
Biologia. I to nie jest typowy oczywiście podręcznik, to jest przepięknie poprowadzona opowieść o życiu, bo biologia przecież dotyka każdego aspektu naszego życia, a mimo to skrywa też wiele tajemnic. Dzięki tej książce będziemy mogli odpowiedzieć sobie na niejedno pytanie i myślę, że wiele zagadek ta książka nam odkryje. Autorka to Lindsay Turnbull, to jest pani wykładowczyni na Uniwersytecie Oksfordzkim, wykłada oczywiście biologię, więc mamy tutaj prawdziwą ekspertkę. Książka jest pięknie ilustrowana, zresztą Państwo obejrzą sobie, <laughs> obejrzą sobie tę książkę na naszym filmiku. Polecamy. To za chwileczkę będzie premierowe wydanie od wydawnictwa Rebis. Biologia, opowieść o życiu.
Joanna idzie do szkoły, zabierając dwie wspaniałe pozycje. Bardzo Ci dziękuję, Joanno. Do zobaczenia za tydzień.
Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.
A my z naszym gościem specjalnym porozmawiamy za chwilę o tej książce. Jej autorka jest z nami. Naszym gościem jest Justyna Żarczyńska, pracująca, pisząca, tworząca w Poznaniu, poznańska autorka, która dała nam bardzo dużo ciekawych historii w tej właśnie książce. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Felietony z nie pierwszej strony, a więc kultura na różne sposoby, znane postaci, jak chociażby Ignacy Jan Paderewski, ale też wielkie sławy. I skąd w ogóle pomysł na tego typu opowieść, taką mozaikę opowieści różnych, często wielkich sław, które jakoś tam dotykają Poznania, bo są też takie historie, no właśnie, zdradźmy te nazwiska wielkie, czy przyjechał, czy nie przyjechał.
No właśnie.
Wie pani, o kim mówię.
Tak, wiem, zaraz zdradzę, bądź może nie, nie będę zdradzać do końca, ale chodzi o Chaplina, gwiazdę kina, mm, która no do dzisiaj przyciąga i, i myślę elektryzuje e, fanów kina.
No właśnie. Mhm.
E, pomysł na felietony z nie pierwszej strony narodził się właściwie w czasach e, niezbyt przyjaznych i miłych, bo w czasie pandemii cztery lata temu. Mm, oczywiście ta Ten temat kultury jest mi bardzo bliski, bo cały czas się kulturą zajmuję, ale przy okazji swojej pracy, przeszukiwania starych gazet trafiałam na materiały, które wydawały mi się bardzo interesujące, jeśli chodzi o ich wykorzystanie w jakiś ciekawy sposób w przyszłości. Właśnie materiały dotyczące różnych wydarzeń kulturalnych w mieście. I tak jak Pan powiedział, te sławy, gwiazdy, które się tutaj przewijają na stronach tej książki,
Niektóre rzeczywiście były w Poznaniu, choć nie wszystkie.
tak, tak, wiele z nich było, wiele z nich było.
Mhm, mhm.
Oni są bardzo szczególni, bo przyjeżdżali do Poznania, bywali tutaj, występowali w teatrach poznańskich, spotykali się ze swoimi fanami, fankami, wielbicielami, ale byli też znani w Polsce i na świecie, więc sądzę, że to jest taka publikacja, która przede wszystkim zainteresuje tutaj lokalnych miłośników takich opowieści, ale może też być ciekawa dla osób, które tak w ogóle interesują się kulturą w bardzo takim szerokim kontekście.
Osoba, aktor, która elektryzuje miliony widzów na całym świecie, jeśli nie miliardy w tej chwili już. Odnosimy się do historii kina właśnie przez pryzmat Charlie'ego Chaplina. Czy był w Poznaniu? Jedna z gazet napisała, że był. Okazuje się to nieprawdą. Pani tę historię przytacza. Co to za opowieść? Dlaczego w ogóle ktoś tak napisał?
Opowieść szczególna, prima aprilisowa. Można powiedzieć, że był to taki jeden z pierwszych fake newsów, które się pojawiły w prasie poznańskiej.
Żart, który także się teraz pierwszego kwietnia pojawia, to już wtedy było modne, można zażartować.
Tak, to już wtedy było modne. Była to ciekawa historia, bo tak naprawdę otarła się o Poznań, ale dotyczyła też innych miast w Europie.
Jechał z Berlina, zdaje się, tak?
Tak, jechał z Berlina, miał tam być na premierze, ale też go nie było na tej premierze.
Ale to już bardziej prawdopodobne, że przyjechał do Berlina.
Tak, już bardziej prawdopodobne, Poznań mniej prawdopodobne. Prasa podała, taka zelektryzowana tym, że będzie, będzie w Poznaniu i że wielbiciele jego talentu mogą się szykować na powitanie go na dworcu poznańskim. No i okazało się, że Chaplin nie dotarł jednak do, do miasta. Co ciekawe, ten żart był powtórzony, jeśli się nie mylę, również w Gdańsku i sądzę, że to było związane właśnie z promocją nowego filmu Chaplina, więc wymyślono sobie taką dosyć interesującą formę promocji przez fake news.
Mhm. A był to czas, kiedy był największą sławą, kiedy święcił największe triumfy. Gorączka złota była chwilę wcześniej, prawda?
Tak.
Casanova był?
Był, był Casanova, bywał nawet często, bywał nawet często.
Też pani o tym pisze. Mhm.
Chodzi o Józefa Węgrzyna, aktora, który no, cieszył się tutaj bardzo dużą popularnością w Poznaniu.
Mhm.
Zresztą mm, on bywał wielokrotnie, bardzo często przyjeżdżał na różne spektakle, brał udział w tym życiu miasta. Już w latach dwudziestych pojawiało się jego nazwisko w prasie i właśnie również w kontekście późniejszych jego dzieł i jego kreacji aktorskich.
Na początku tej książki pisze Pani o radiu. Są tam pierwsze dni, pierwsze lata radia, pierwsza spikerka radiowa. Bardzo dziękujemy za to, bo to też nasza historia. Są też bardzo ciekawe zdjęcia, które także można zobaczyć w siedzibie naszej rozgłośni. To jest taki nasz radiowy hołd dla historii naszej rozgłośni z końca lat dwudziestych. Wtedy jako trzecia w Polsce poznańska rozgłośnia zaczyna działać. Pani to radio honoruje w, w kilku rozdziałach, w kilku odsłonach na początku tej pozycji, tej książki.
Tak, niewątpliwie radio miało swoje bardzo duże zasługi dla kultury w mieście i było taką formą przekazywania pewnych treści, która w tamtym czasie była absolutną nowością, czymś takim wyczekiwanym, czymś kojarzącym się bardzo z nowoczesnością.
Mhm.
Zresztą to widać też po tych doniesieniach prasowych, po tym jak pisano o radiu, jak się zastanawiano w ogóle nad tym, jak radio powinno funkcjonować. Dla nas to jest trochę niesamowite, że zastanawiano się nad takimi rzeczami, nawet jak nazwać osobę, która prowadzi audycję, jak ubrać to odpowiednio w jakieś pojęcie, korzystać może z jakichś definicji, które się pojawiają za granicą, czy wypracować coś swojego. Zastanawiano się nad tym, jakie robić programy i właściwie dla kogo się je robi, kto jest tym odbiorcą.
Mhm.
Pojawiały się też takie, no, z naszej perspektywy kontrowersyjne treści, na przykład jakie audycje powinny słuchać kobiety, a jakie mężczyźni, co dla kogo jest tutaj lepsze, jakich tematów się podejmować.
I prasa rozpisywała się o tym, tak?
Tak, prasa się rozpisywała.
Obserwowała radio jako coś nowego.
Tak, zresztą też wydawano Tydzień Radiowy, który był taką gazetą, która w ogóle zbierała różne informacje, zarówno te techniczne o, o radiu, jak i te właśnie dotyczące samego programu, tego co się w radiu dzieje.
Mhm.
Tam publikowano też wywiady z różnymi osobami, które jakoś były z radiem związane, do nich też się odwołuję tutaj w tej, w tej książce.
Mhm.
I zawsze pytano właśnie o postrzeganie radia, o to, jak wykorzystywać je w przyszłości. Myślę też, że takim uhonorowaniem radia i taką oznaką tej świadomości, jak ono jest istotne, było to, że w Muzeum Miejskim w roku trzydziestym pierwszym, cztery lata po powstaniu Radiostacji Poznańskiej, powstało też Muzeum Radiowe. Taki dział specjalnie właśnie w Muzeum Miejskim zaaranżowany, gdzie zbierano obiekty związane z radiem i to była też taka odezwa do radioamatorów, żeby przekazywali jakieś swoje starsze odbiorniki, bo właśnie była ta świadomość tego, że to się będzie szybko zmieniało, do Muzeum Radiowego.
Ale w książce znajdziecie też Państwo wiele ciekawych informacji z dwudziestolecia międzywojennego, chociażby z funkcjonowania poznańskich teatrów w tamtych czasach. Ale na koniec naszej rozmowy chciałbym zapytać jeszcze o cyrk. Cyrk, który przewija się w kinematografii, od której zaczęliśmy, rozmowa o Chaplinie. Kiedyś były to wielkie przedsięwzięcia, był także aspekt charytatywny, bo zrzucali się cyrkowcy, byli w pewnym sensie, nie wiem, mecenasami sztuki, pomagającymi troszeczkę też.
Mhm.
Były oczywiście lwy, których teraz nie ma. Było to wielkie wydarzenie, setki osób zaangażowanych w pracę. Cyrk dawał zatrudnienie w owych czasach wielu osobom.
Tak, to jest też bardzo takie szczególne z, z tego względu, że y, właśnie cyrk był taką oczekiwaną formą rozrywki czy, czy kultury. Ja to określam tutaj jako element jednak szeroko pojętej kultury, oczekiwaną i nawet w czasach kryzysu um, rezerwowano pewne pule biletów dla osób, które nie mogły sobie na to, żeby do cyrku pójść, no, własnymi środkami e, pozwolić, które nie mogły, nie mogły sobie tych biletów kupić.
Mhm. Mhm.
E, Więc to jest też bardzo, bardzo interesujące. Oczekiwano między innymi takiego cyrku wielkiego, który zatrudniał międzynarodowe sławy, czyli cyrk warszawski braci Staniewskich. To był absolutny hit, coś, co spotykało się zawsze z dużym zainteresowaniem poznaniaków. Bywał wielokrotnie w mieście. Można tutaj między innymi znaleźć taki, taki reportaż z tego, co tam się za kulisami cyrku dzieje. No i Poznań miał też swój cyrk, który no, miał dosyć smutną historię. Chodzi mianowicie o cyrk Olimpia, który działał przy ulicy Poznańskiej i też sobie no, rościł takie pretensje, żeby być cyrkiem wielkim, takim pożądanym, oglądanym. Później zamienił się w taką arenę cyrkowo-zapaśniczą, można powiedzieć, że bardziej zapaśniczą niż, niż cyrkową.
Justyna Żarczyńska, autorka książki Felietony z nie pierwszej strony. To będzie nasz tytuł tygodnia od poniedziałku do piątku po godzinie czternastej trzydzieści. Cofniemy się do dwudziestolecia międzywojennego. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Dziękuję Państwu za uwagę. Kolejny nasz program za tydzień, jak zawsze w czwartek przed południem. Do zobaczenia.